Uspokój się! Nie! Ale pyskata. Ablakadabla, cale maly. Zabij Pepe. Aha, teraz was trafię. O! Halo policja! Córa chce mnie zabić! Proszę natychmiast przestać chcieć kogoś zabić. A idź se pan! Ha! I co teraz? Jakżeż go tam... Nieważne. Ten kij nie uchroni cię przed kulą. Ała! Uff. A. Chyba umieram. Powiedz... Powiedz mojej żonie.